Jestem Grzesiek. Ja i Adam od przedszkola się przyjaźnimy. Przez długi czas byliśmy praktycznie nierozłączni, dopóki w jego życiu nie pojawiła się ona. Od tego momentu moje życie wyglądało tak, tak i tak.
Siemano, jestem przy Monarce.
No dobra, zaraz będę.
Wbijasz? Lata.
Kamil w Monarce lecimy.
Tia, genialnie, że przyszła. Ale gwóźdź do trumny, przybiło to.
Kto mu o tym powie?
No, chyba ty powinieneś. No, siadaj.
Ja i Natalka jesteśmy razem.
Nawet przez chwilę było po staremu, ale długo to nie trwało. No i potem znalazłem nowych ziomków. I tak potoczyła się nasza historia. Oni są dalej razem, a ja się wycofałem.